Firma Merlo została założona w 1964 roku we Włoszech przez Amilcare i Natalinę Merlo. Pierwszymi produktami, które opuściły zakłady Merlo, były mini wywrotki i betoniarki, a pierwszy podnośnik teleskopowy, z których słynie włoska firma, skonstruowany został dopiero w 1981 roku. Pierwszą ładowarką teleskopową Merlo był model SM30. Zyskał on dużą popularność ze względu na swoją uniwersalność, kompaktowe rozmiary i zastosowanie nowatorskich rozwiązań konstrukcyjnych, takich jak zaokrąglone panoramiczne szyby kabiny, przekładnia hydrostatyczna czy napęd na wszystkie koła. Kluczowym rokiem w historii nie tylko Merlo, ale i w ogóle wszystkich innych ładowarek teleskopowych był rok 1987, w którym to na rynku pojawił się model Panoramic XS. Była to pierwsza na świecie ładowarka teleskopowa z silnikiem umieszczonym z boku maszyny oraz nisko umieszczonym środkiem ciężkości, co pozwoliło zwiększyć zarówno udźwig, jak i stabilność maszyny. Taka konstrukcja ładowarki teleskopowej okazała się być tak udana, że wpisała się na stałe do kanonów swojej kategorii. Do dziś większość ładowarek, także innych producentów, trzyma się ustalonego przez Merlo standardowi. Merlo od 2000 roku ma w swojej ofercie modele serii Multifarmer, hybrydy ładowarki teleskopowej i ciągnika rolniczego. Oprócz standardowych dla teleskopówki zastosowań, dzięki zamontowaniu w Multifarmerze WOMU, tuza i kompletu zaczepów, można go wykorzystywać do prac polowych w takim samym stopniu, co zwykły ciągnik rolniczy.
Firma Merlo oficjalnie funkcjonuje w Polsce od 2012 roku. Z takich mniejszych ciekawostek to obecnie Merlo oprócz ładowarek produkuje także mini wozidła gąsienicowe, ciągniki komunalne oraz zabudowy śmieciarek.